Cześć! Witam Cię w pierwszym dniu pracy nad pośladkami. Takich filmów przez cały styczeń pojawi się dwadzieścia. Po więcej szczegółów zapraszam na grupę na Facebooku Kasia Kilar Treningi. Pierwsza rzecz. Czy wiesz, jak napiąć swoje pośladki? Stań proszę luźno i spróbuj świadomie napiąć pośladki i rozluźnić je. Udaje się? Czy masz z tym kłopot? Spróbuj zrobić to samo w siedzeniu. To taki pierwszy test sprawdzający to, czy czujemy swoje pośladki. W dzisiejszych czasach zdarza się, że mamy z tym kłopot. Nie używając pośladków, tak naprawdę tylko na nich siedząc, mamy problem, żeby napiąć mięsień. Kolejną rzeczą jest ustawienie miednicy. To jest tak zwane przodopochylenie i tyłopochylenie miednicy. Przodopochylenie jest tym zjawiskiem, które występuje często u kobiet. Wygląda w troszkę przerysowany sposób, to przekaz- pokazałam, ale jednak w ten sposób, czyli bardzo mocne napięcie dołu pleców, pośladki wypchnięte w tył, rozciągnięty brzuch. To, co staramy się robić ćwicząc i najlepiej funkcjonując na co dzień, to ustawić miednicę dokładnie na środku. Dlatego, że zobacz, co dzieje się teraz w momencie, kiedy przykładowo robimy przysiad z ustawioną miednicą w przód. Bardzo mocno spinamy dół pleców, nie jesteśmy w stanie zejść w przysiadzie nisko bez bólu. Następne ćwiczenie kopnięcia, gdzie pracujemy głównie z odcinka lędźwiowego, on się cały porusza, zamiast używając pośladka. To, co proszę, żebyś spróbowała zrobić, to ustawić miednicę dokładnie na środku. Właśnie próbuję Ci to pokazać, czyli przechylam miednicę najpierw bardzo mocno w jedną stronę, później bardzo mocno w drugą stronę i zatrzymuję się dopiero, kiedy ona jest na środku. Tak jest najbardziej optymalnie i bezpiecznie dla naszych dolnych pleców, brzucha. No i dzięki temu jesteśmy w stanie popracować pośladkiem. Zobacz, co tu się dzieje. Plecy są stabilne, pracuję używając mięśnia pośladka. Tutaj robię to już błędnie. Chodzą plecy i bolą plecy. A tutaj znów pośladek.
Super. Następna rzecz, o której często od Was słyszę, to to, że czujesz pracę ud, ale nie czujesz pracy pośladków. Z czego to może wynikać? No z tego, że uda są nadaktywne, a pośladki słabe i rozciągnięte, ponieważ cały czas tylko i wyłącznie na nich siedzimy. Tutaj pokazałam kilka powtórzeń przysiadu, który nie angażuje pośladków. Właściwie wstawałam tylko i wyłącznie używając mięśni przodu ud. Tutaj natomiast już aktywuję pośladki. I teraz zobacz, spróbuj zrobić to samo ze mną, używając krzesła. Wstajesz w taki sposób, żeby już siedząc, zanim wstaniesz, a uaktywnić pośladki, czyli napiąć je i wstawać, czując, że one napinają się coraz bardziej. Nie tylko nogi pracują, nie tylko one cię noszą, ale odpychasz się mocno od pięty i wstajesz, spinając pośladki. Kolana patrzą na zewnątrz, cała podeszwa stopy jest oparta o podłogę. Miednica oczywiście jest ustawiona neutralnie. To jest zasada, którą będziemy się kierować przy każdym ćwiczeniu. Spróbuj proszę zrobić to parę razy. Za każdym razem czujesz, że angażujesz do pracy pośladki od samego początku wstawania. Jak widzicie, stety albo niestety, takiej pracy świadomej trzeba się nauczyć. Można machać nogą byle jak, można wstawać, siadać bezmyślnie, a w momencie, kiedy zaangażujesz odpowiednie mięśnie, odwdzięczą ci się, będą pracować jak należy. Dobrze, spróbujmy teraz kolejnej ważnej rzeczy, jaką jest pochylanie się z prostymi plecami. Spróbuj proszę zrobić to razem ze mną. To, co należy tutaj zrobić, to utrzymując proste plecy, neutralnie ustawioną miednicę, wypchnąć biodra jak najmocniej w tył, ciężar pozostaje na piętach, kolana delikatnie ugięte. Jak widzisz, nie dzieje się tutaj żaden dodatkowy ruch z pleców. W tym momencie pokazuję Ci, jak wygląda zbyt mocno wygięty dół pleców. Teraz, jak wyglądamy zgarbieni, pochylając się.
A to, do czego dążymy, to wypchnięcie tych bioder, utrzymując plecy wciąż tak samo. To jest tak zwany hip hinge, czyli biodra max w tył, a przy tym kręgosłup jest ustawiony neutralnie. Jeżeli masz problem lub wątpliwości, czy robisz to dobrze, stań proszę przy lustrze. Możesz zatrzymać film, podskoczyć do lustra i sprawdzić, jak to wygląda u Ciebie. Znowu, wygięcie nie może być ani w tą, ani w drugą. Miednica neutralnie i w ten sposób będziemy w stanie wykonać to ćwiczenie poprawnie. Ono jest, to ustawienie pleców tutaj jest ważne, dlatego że wiele ćwiczeń, które pojawi się, yy, będzie bazowało na tej pozycji. Czy to martwy ciąg, czy yy, lifty do tyłu. Yy, no, trochę tego będzie, dlatego myślę, że warto, żeby yy, o tym Wam powiedzieć. I tak na przykład tutaj, gdzie mm, zapraszam do ustawienia do właśnie pozycji opadu, porządnie, brzuch napięty, plecki proste, spróbuj zrobić lift w tył. Zobacz, nie poruszasz dołem pleców, pracujesz tylko i wyłącznie z biodra, napinając pośladek. Spróbuj sobie to zrobić na jedną stronę, na drugą. Uwaga na takie właśnie ruchy gwałtowne i brzydkie. To wszystko musi być pod kontrolą, musisz wiedzieć, co się dzieje z Twoim ciałem, co się akurat napina i czy dzieje się to bezpiecznie. Wspaniale. Poruszyłyśmy więc temat w ogóle napinania pośladków, czucia pośladków, zdawania sobie z nich sprawy, ustawienia miednicy. Tak teraz sprawdźmy proszę, jaki jest stan rozciągnięcia Twoich pośladków, jako że to też jest bardzo ważne, żeby one pracowały tak jak należy. Pierwsza pozycja to tak zwany gołąb w siadzie na krześle. Zobacz, przełóż jedną nogę przez drugą, dociśnij kolano, które jest w górze i pochyl się delikatnie, ale nie garb się przy tym. Mhm. Ciągnie pośladek czy nie ciągnie? To jest najłatwiejsza z pozycji rozciągającej, jaką będziemy dzisiaj robić. Będę prosiła, żebyś sobie wybrała. Sprawdź też drugi pośladek, bo może się to, mogą się między sobą różnić. Będę Cię prosiła, żebyś wybrała sobie taką pozycję, w której to rozciąganie czujesz najlepiej, czyli No też nie za mocno, <laughs> żeby nie, nie przesadzać, ale tak, żeby było czuć, że jesteś w stanie utrzymać pozycję, nie jest ci, nie jest zbyt bolesna, ale też żeby było jednak troszkę coś czuć. Druga wersja tego ćwiczenia jest już w leżeniu na plecach, to samo. Przekładasz nogę przez nogę, przyciągasz je do siebie. Jak widzisz, to jest właściwie ta sama pozycja, jednak tutaj możesz zwiększyć rozciąganie na przykład w taki sposób, czyli splatając dłonie na wierzchu nogi. Sprawdzamy, czy tutaj ciągnie, czy nie ciągnie. Dobrze jest utrzymać w takiej pozycji rozciągającej minimum trzydzieści sekund, żeby ten mięsień zdążył zareagować, rozciągnąć się. Przytrzymajmy chwilkę. Przytrzymam Cię w każdej z tych pozycji chwilę, żebyś mogła wyrobić sobie zdanie na ich temat. Ok, druga noga, sprawdźmy. Możesz przechylić się z jednej strony na drugą, posprawdzać, czy y, gdzieś ciągnie bardziej. Wszystkiego nie jestem w stanie Ci powiedzieć w ciągu tego dziesięcio-piętnastominutowego filmu. Wszystkie filmy będą tyle trwały w tym miesiącu. Jeżeli chciałabyś się dowiedzieć więcej albo zadać mi jakieś pytanie, zapraszam na tą grupę, o której wspominałam wcześniej. Kasia Kilar Treningi na Facebooku. Tam z dziewczynami pracujemy sobie wspólnie i pomagam Wam w tym, w czym trzeba. Pozycja gołębia jeszcze trudniejsza. Uginasz prawą nogę, prawa pięta jest na wysokości lewego biodra, kolano na zewnątrz, druga noga wydłużona i ty pochylasz się, opierasz łokciami o matę. No tutaj im wyżej dasz tą prawą stopę, czyli im mm, większy będzie kąt, yy, większy, dobrze mówię? Dobrze mówię. Większy będzie kąt zgięcia w kolanie, nawet do dziewięćdziesięciu stopni, tym bardziej będzie to czuć. Zobacz jeszcze tutaj z drugiej strony. Zdecyduj proszę dzisiaj, która pozycja jest dla Ciebie, która wersja rozciągania jest dla Ciebie, dlatego że w przyszłych filmach yy, pod koniec treningu będziemy rozciągać pośladki i chcę, żebyś już wybrała sobie odpowiednią dla siebie wersję.
Filmy będą robiły się stopniowo coraz trudniejsze, ale spokojnie, zaplanowałam to w taki sposób, żebyś była w stanie mm, dać radę. Jeżeli będzie taka potrzeba, najwyżej zrobisz sobie dłuższą przerwę pomiędzy danymi filmami. Będą się jednak one pojawiały od poniedziałku do piątku. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałam wspomnieć, to jest rolowanie. Rolowanie super y, pomaga nam rozluźnić właśnie te nadaktywne uda. Więc jeżeli masz taki problem, że mm, podczas ćwiczeń czujesz bardziej uda niż pośladki, oczywiście to jest o wiele bardziej złożony temat i mm, chętnie opowiem o tym więcej, ale może kiedy indziej, bo inaczej te filmy będą bardzo przegadane. Jeżeli masz taki problem z nadaktywnymi udami, są one tak pospinane, zachęcam, spróbuj rolowania. Roller dostaniesz teraz, myślę, w, kurczę, w każdym sklepie sportowym. Masowanie się w ten sposób stało się bardzo popularne i uważam, że dobrze. Myślę, że jest to jeden z ważniejszych elementów, jeżeli chcesz nauczyć się poczuć pośladki. Dodatkowo proszę Cię, żebyś już teraz zamówiła sobie gumę mini band. Mogłam Wam ją tutaj pokazać, czego nie zrobiłam, dlatego wypiszę kilka moich propozycji w opisie pod filmem. Od przyszłego tygodnia używamy już minibanda do treningów. Dzięki, do zobaczenia jutro.